Bieg Bohaterów to projekt tworzony przez Organizację Studencką PANEUROPA oraz Stowarzyszenie All in U J. Tegoroczna edycja opanowała dwa miasta, Katowice i Kraków, gdzie odpowiednio zbieraliśmy pieniądze na Hospicjum Cordis oraz Hospicjum imienia księdza Tischnera.
Once and forever. He said, go dry your eyes and live your life like there is no tomorrow, son. And tell the others
Trasa to jest pięć kilometrów oraz dziesięć, ale dziesięć kilometrów to po prostu drugie pięć. Ustawiają się ludzie na starcie i biegną. To jest jakby najważniejsza sprawa, ale nie jest to oczywiście jak normalny bieg, bo wszyscy, albo przynajmniej większość, jest przebrana w stroje superbohaterów i przez to jest bardzo kolorowo, no bo wszyscy tu są bohaterami przecież.
To już druga edycja organizowana przez Organizację Studencką PANEUROPA z Uniwersytetu Ekonomicznego w Katowicach. Zebraliśmy tutaj pięćset biegaczy, aby pomóc Hospicjum Cordis, gdzie przy wpłacie startowej trzydziestu złotych całość jest przekazywana na hospicjum, więc jest to piętnaście tysięcy złotych. Mamy nadzieję, że wiele więcej, ponieważ osób jest znacznie, znacznie więcej niż przewidywaliśmy. No i mamy nadzieję, że ta bohaterska moc nas poniesie i damy radę pomóc.
The crickets sing a song for you, don't say a word, don't make a sound. It's life's creation.
Wydech. Wydech do przodu. Staramy się maksymalnie ściągnąć.
I make worms turn into butterflies, wake up and turn this world around in appreciation.
Łapiemy się za te bioderka i
He said, I never left your side when you were lost, I followed right behind. Was your salvation. Now go sing it like a hummingbird, the greatest anthem ever heard. Now sing again. We are the heroes of our time, heroes. But we're dancing with the demons in our minds. Heroes. We are the heroes. Now go sing it like a hummingbird, the greatest anthem ever heard. Now sing together.
W naszym projekcie udział wzięło ponad dziewięćdziesięciu wolontariuszy, którzy swoją ciężką pracą dołożyli cegiełkę do tego sukcesu. Naszą inicjatywę wsparło około pięćdziesięciu partnerów, dzięki którym udało nam się spełnić nasze cele. A mówili dla Was Franek
i Tomek. Do zobaczenia.
We are the heroes of our time.